Tym razem chcielibyśmy Państwu zaprezentować nakrycia głowy, hełmy, których używali Dragoni, żołnierze dziesiątego Pułku Dragonów w latach tysiąc dziewięćset czterdziestym do tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym. Na masce Willisa przed nami mamy dwa rodzaje hełmów. Pierwszy jest to hełm typu Brodiego Mark dwa oraz drugi hełm pancerno-motorowy A T M K dwa. Jak wiemy, brytyjska myśl techniczna obfitowała w wiele innowacyjnych rozwiązań na początku dwudziestego wieku i takim przykładem jest właśnie hełm typu Brodiego. Jest to konstrukcja pamiętająca jeszcze czasy pierwszej wojny światowej i swój specyficzny kształt właśnie ten hełm zawdzięcza konstruktorom, którzy zakładali, że żołnierz wystawiający głowę z okopu będzie narażony na ostrzał artyleryjski, a głównie na spadające odłamki. Dlatego też szerokie rondo, które owy hełm e, posiadał, miało za zadanie chronić e, ramiona oraz bark, barki użytkownika. E, Hełm był produkowany metodą wytłaczania w bardzo prosty i szybki sposób. Pierwsze wersje, jeszcze pamiętające czasy pierwszej wojny światowej, były wyposażone w skórzany fasunek i podpinkę. Potem w późniejszych czasach wyposażenie to modernizowano do paska wykonanego z materiału, jak również przeprowadzono standardową konserwację, czy to wymiana pokrycia farbą na nową, bądź też taką o mniejszych refleksach świetlnych. Hełm ten był na wyposażeniu polskich sił zbrojnych, ale również dziesiątego Pułku Dragonów praktycznie od początku lat czterdziestych, na przełomie czterdzieści czterdzieści jeden większość żołnierzy już pozbyła się starych francuskich hełmów i używała hełmu typu Brodiego. Najbardziej charakterystycznym punktem tej konstrukcji jest orzeł, polski orzełek wojskowy koloru żółtego i z tym miejscem też wiąże się ciekawa historia. Mianowicie na początku orły te były nanoszone przez polskich żołnierzy na hełmy w, w sposób nieregulaminowy. Nie było bezpośrednio wydanego rozkazu, który miał określać hełm w sposób narodowości. Żołnierze jednak wycinali własne szablony, oznaczali swoje hełmy przynależności, godłem przynależności państwowej. Tutaj żółty kolor też zasługuje na kilka słów więcej. Mianowicie Pojazdy używane przez wojska brytyjskie posiadały tabliczki oznaczające tonaż. Między innymi możemy ją zobaczyć tutaj na samochodzie Willys, która była malowana farbą w kolorze żółtym, reagującą na gazy bojowe. W momencie, gdy dochodziło do ataku gazami bojowymi, farba ta zmieniała swój kolor na kolor czarny. Druga wojna światowa spowodowała, że praktycznie każdy żołnierz był wyposażony w utensylia obrony przeciwchemicznej. No i tutaj okazało się, że jednak jedna i druga strona konfliktu była na tyle przerażona skutkami wojny chemicznej, że na dobrą sprawę tych gazów nie użyto praktycznie w ogóle. Jednym właśnie z efektów tego typu działań było to, że zostały bardzo duże ilości farby w kolorze żółtym, co też Polacy dość skrupulatnie wykorzystali i używali tego materiału jako materiału do oznaczania właśnie hełmów. Na polu walki hełm ten, no powiedzmy, miał bardzo dyskusyjne właściwości ochronne głowy, jednak ostatecznie sprawował się zawsze lepiej niż zwykły beret, który żołnierze nosili. Tyle słowem, jeżeli chodzi o Brodiego Mark dwa. Drugi hełm, który też tutaj prezentujemy, jest to konstrukcja już zmodernizowana, zmodyfikowana w stosunku do swojego poprzednika. Jest to hełm pancerno-motorowy A T M K dwa bądź Mark dwa, który właśnie narodził się w, w ramach jakby potrzeby hełmu już dostosowanego do pola walki drugiej wojny światowej, bardziej praktycznego, bardziej użytecznego. Sam dzwon hełmu jest tej samej powierzchni co jego poprzednik, natomiast sposób produkcji zmienił się w, ten, w tą stronę, że nie produkowano już hełmów z rantem, po prostu ten hełm był całkowicie uproszczony do dołu, co zbliżało go trochę konstrukcją do swojego amerykańskiego odpowiednika, bądź też hełmów używanych przez Wojsko Polskie we wrześniu. Tutaj w tym momencie już ochrona uszu stanowiła istotną rolę. Co można powiedzieć o samym początku tej konstrukcji? Przede wszystkim po pierwsze wojska powietrzno-desantowe. Na początku tego typu dzwon był zaprojektowany do hełmów jednostek powietrzno-desantowych. Z kolei dopiero w późniejszym okresie drugiej wojny światowej, już po operacji Overlord, Żołnierze jednostek pancernych, pancerno-motorowych i piechoty tego typu hełmy otrzymywały. W dziesiątym Pułku Dragonów pojawił się on na mm, przestrzeni października i listopada tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku. Jak widzimy, hełm ma założoną siatkę maskującą, która po pierwsze pozwalała umieścić w nim różnego rodzaju sznurki bądź partę, która miała maskować i rozmywać kształt głowy użytkownika, jak również pod siatką Dragoni bardzo często, jest to też praktyka żołnierzy armii brytyjskiej, umieszczali zapasowy opatrunek, tak zwany shell dressing. Pierwszy znajdował się w kieszeni na spodniach, drugi właśnie przeważnie oprócz noszenia go po kieszeniach był montowany pod siatką. I standardowo, jak u swojego poprzednika, żółty orzeł, polski orzełek wojskowy, malowany żółtą farbą. Co ciekawe, tego typu hełm był używany jeszcze kilkanaście lat po wojnie. Jak zwykle modernizacje bądź poprawki w tym hełmie sprowadzały się do drobnego liftingu, do przemalowania powierzchni, do wymiany podpinki bądź też samego fasunku, czy zmiany sposobu mocowania samego, samego fasunku do dzwonu hełmu. Także widać, że powiedzmy ta konstrukcja ewoluowała, no i można powiedzieć, że praktycznie do końca wojny to był już podstawowy hełm w polskich siłach zbrojnych, jeżeli mówimy o dziesiątym Pułku Dragonów bądź też jednostkach towarzyszących jak pułki pancerne.